No, tym razem muszę powiedzieć trochę o własnej firmie, bo my sponsorujemy taki portret finansowy Polaków. No i ten portret finansowy Polaków, ostatnie analizy pokazują po pierwsze, że coraz większą uwagę przywiązujemy do oszczędności.
My Polacy.
Tak. Co prawda głównie oszczędzamy na czarną godzinę i na edukację dzieci, na nowe mieszkanie, a na dostatnią emeryturę dopiero na czwartym miejscu i to tylko trzynaście procent spośród nas.
Jeżeli już je mamy. Może już nie mamy z czego oszczędzać, panie profesorze.
Nie, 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 nie.
Ja wiem, że wy bankowcy tego nie dopuszczacie, takiej myśli, no ale tak może być.
Ależ oczywiście, że wszyscy mają szansę oszczędzania, nawet ci, którzy, których przychody są stosunkowo najmniejsze, ale y, chcę też powiedzieć, że y, otóż oszczędzają bardziej mężczyźni niż kobiety, to co jest dosyć ciekawe.
No jasne.
Y, Z tej analizy wynika, że mają większą skłonność do oszczędzania. No i tu muszę zmartwić pana prezesa Grabowskiego, bo ciągle dziewięćdziesiąt procent naszych obywateli nie oszczędza w towarzystwach funduszy inwestycji, tylko w bankach, co jest dobre dla nas, no ale myślę, to też z czegoś wynika.
Tylko w banku.
No, dużo ludzi kieruje się kwestią relacji między ryzykiem a jednak oczekiwanym dochodem. Wydaje mi się, że bardzo się zracjonalizowało.
No i w ryzyko w funduszach inwestycyjnych państwo nie ingeruje, tak jak w bankach, dając gwarancję do stu tysięcy euro.
No, państwo nie daje gwarancji, to banki sobie same dają gwarancję poprzez wpłaty do Bankowego Funduszu Gwarancyjnego.
A, przez to, że państwo wyregulowało. No już panie
No, ale,
No.
prezesie, już nie, nie, nie przesadzajmy.
ale, ale my na to łożymy.
Nie, nie, no kawa, kawa nie powinna wykluczać herbaty, to znaczy
My.
To zna, właśnie, co to znaczy?
trudno sobie wyobrazić, że ktoś nie powinien mieć jakiejś oszczędności w bankach, ale też jeśli ktoś ma naprawdę nadwyżki, to trzymanie wszystkiego na lokacie przy takich stopach pewnie też nie do końca ma sens. Bo oczywiście, jeżeli spojrzymy na polską giełdę, no to ona w ostatnich latach może nie jest najbardziej atrakcyjnym miejscem do inwestowania. Niestety, ja szczerze wierzę, że to będzie trochę lepiej w przyszłym roku, o ile, o ile się sytuacja na wschodzie uspokoi, to jest bardzo duże jeśli, ale, ale jako urodzony optymista wierzę, że, że my mamy duży potencjał nadal do wzrostu na naszej giełdzie.
No właśnie, bo to o tych funduszach to pan powinien zadedykować prezesowi Niewińskiemu, a nie prezesowi Grabowskiemu.
Ale raczej...
No, na obie strony.
Prezes Grabowski już jest wolnym człowiekiem.
Ale to, co, ale to, co obserwujemy, to Polacy coraz częściej i coraz mocniej inwestują na rynkach zagranicznych, coraz większa świadomość tego, czy nie na naszej giełdzie rynek kapitałowy się kończy, a tak naprawdę nasza giełda stanowi mniej niż jeden procent globalnego rynku kapitałowego. W związku z tym warto odrobinę zdywersyfikować. I nawet jeżeli się bardzo wierzy w polską gospodarkę, a ja bardzo wierzę, to trzymanie powyżej na przykład pięćdziesiąt procent inwestycji przywiązanych do polskiego ryzyka wydaje się być nieco nieproporcjonalne do naszego udziału w gospodarce światowej.
Albo zróżnicować. To jest, przypomnę, zdanie pana Adama Niewińskiego. Być może panowie mieliby inny pogląd.
Nie wiem, jak to wygląda P R-owo, ale ciągle dziesięć procent naszego społeczeństwa nie wie, co to są fundusze inwestycyjne. Także po tylu latach ich funkcjonowania też musi
A co to są
dziesięć procent nie
być jakieś...
banki, wiedzą wszyscy.
wie?
A banki... Tak.
To, to, to znaczy, że dziewięćdziesiąt procent wie.
dziewięćdziesiąt procent wie, ale sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent nigdy nie posiadałem i nie zamierzam nabywać w tej chwili.
To to jest rewelacyjny efekt.
Ja, ja jestem wprost przeciw, ja jestem, ja uważam, że trzeba mieć zróżnicowany portfel i tu popieram e, ten kierunek.
No, oszczędności, jeżeli ma się możliwość oszczędzania.
Oszczędzanie, tak, jeżeli ma się takie możliwości, ale oczywiście, ale
A tu się z kolei zgodzę, że każdy ma możliwość.
No to ja pozostaję przy swoim, że nie.
oczywiście jak się, jak, jaka jest, jak jest, jest struktura portfela, to zależy od tego, jakie ryzyko możemy ponieść. No jeżeli te nasze oszczędności nie są duże, to stawiamy na bezpieczeństwo. Jeżeli mamy większe, rzeczywiście ci, którzy oszczędzają powyżej dziesięciu tysięcy złotych rocznie, kupują fundusze inwestycyjne. W mniejszy, w, przy niższych kwotach nie.